Każdy, kto ma kota, wie, są one niezależne, ciekawskie i czasem nieco tajemnicze. Jednym z największych zmartwień miłośników kotów jest strach, że wyjdą na spacer i już nie wrócą. To bolesny scenariusz i niestety zdarza się częściej, niż byśmy chcieli. Ale dlaczego niektóre koty znikają? Stoją za tym różne przyczyny, a wielu z nich można zapobiec. Dzisiaj przyjrzymy się 10 powodom zniknięć kotów i, co najważniejsze, jak możemy zadbać o to, aby nasi towarzysze bezpiecznie wrócili do domu. Zostań ze mną do końca, aby lepiej zrozumieć i chronić swojego futrzanego przyjaciela. Numer 1. Powód. Niekontrolowany instynkt łowiecki i eksploracyjny. Jednym z najważniejszych powodów, dla których koty zapuszczają się daleko od domu, jest ich naturalny instynkt polowania i eksploracji. Nawet najżywiej i najwygodniej czujący się w swoim domu kot ma wrodzoną potrzebę eksploracji swojego terytorium, polowania na zdobycz, nawet jeśli jest to tylko suchy liść lub owad, i oznaczania swojej przestrzeni. Ta ciekawość jest wrodzona, a dla kota mającego dostęp do przestrzeni na zewnątrz, każdy sąsiedni ogród, każdy zak i każdy nowy zapach to nieodparte zaproszenie do nowej przygody. Czują się zmuszone do patrolowania, badania i poszerzania swoich wyimaginowanych domen. Często ta eksploracja prowadzi je w nieznane miejsca, poza granice, które uważamy za bezpieczne. Mogą podążać za ciekawym zapachem, intrygującym dźwiękiem lub po prostu dać się ponieść dreszczykowi emocji, nieświadomi, jak daleko się posuwają. Problem pojawia się, gdy ta eksploracja staje się tak wciągająca, że koty gubią się lub napotykają nieoczekiwane niebezpieczeństwa. Aby tego uniknąć, najlepszą strategią jest trzymanie kota w domu lub w bezpiecznym i nadzorowanym środowisku na zewnątrz, takim jak kociarnia. Dostarczanie zabawek symulujących polowanie oraz u wnętrza domu o drapaki i półki również pomaga zaspokoić ten instynkt bez konieczności wychodzenia z domu. Czy twój kot jest urodzonym odkrywcą? Jakiej największej przygody byłeś świadkiem? Podziel się nią w komentarzach. Numer 2. Niebezpieczeństwo. Dezorientacja i utrata drogi. Wyobraź sobie, że jesteś w zupełnie nowym miejscu, bez znaków i punktów orientacyjnych. Tak mniej więcej może czuć się kot, gdy oddali się za bardzo od domu i straci orientację. Używa kombinacji zapachów, dźwięków i wspomnień wzrokowych, aby poruszać się po swoim terytorium. Jednak nagła zmiana otoczenia, na przykład nowa budowa, duże, głośne wydarzenie, a nawet burza, transport w klatce lub po prostu zgubienie się w pościgu może sprawić, że straci orientację. Koty nie mają niezawodnego wewnętrznego GPS-a jak niektóre ptaki i gdy tylko zboczą ze znanej ścieżki, może ogarnąć je panika i dezorientacja. Zapach domu staje się odległy, znajome dźwięki znikają, a poczucie zagubienia może być przytłaczające.
Mogą chować się w nieznanych miejscach ze strachu lub stresu, co jeszcze bardziej utrudnia ich znalezienie. Aby uniknąć tej dezorientacji, kluczowe jest trzymanie kota w domu, zwłaszcza jeśli niedawno się przeprowadziłeś lub jeśli otoczenie uległo dużym zmianom. Jeśli twój pies ma dostęp do wyjścia na zewnątrz, upewnij się, że zawsze nosi o identyfikacyjną z twoim numerem telefonu i, najlepiej, z mikrochipem. To znacznie zwiększa szanse na jego powrót, jeśli ktoś go znajdzie. Numer 3. Zagrożenie. Konflikty terytorialne z innymi kotami. Świat kotów rządzi się prawami terytorialnymi. Jeśli twój kot jest niewykastrowanym kocurem, problem ten staje się jeszcze bardziej widoczny i niebezpieczny. Niewykastrowane kakeri mają silny instynkt ochrony i poszerzania swojego terytorium, co nieuchronnie prowadzi do konfrontacji z innymi kotami w sąsiedztwie. Te walki o terytorium, samice lub zasoby mogą być niezwykle brutalne i skutkować poważnymi obrażeniami, takimi jak głębokie zadrapania, zakażone ugryzienia, a nawet złamania. Ranny kot może się ukrywać, aby dojść do siebie, lub, jeśli obrażenia są poważne, może nie być w stanie wrócić do domu. Samice również mogą wdawać się w spory, zwłaszcza gdy są w rui lub bronią kociąt. Najskuteczniejszym rozwiązaniem, aby znacząco ograniczyć zachowania bojowe i tendencje do dalekich włóczęgów z powodów terytorialnych, jest kastracja. Wykastrowane koty rzadziej angażują się w walki, oznaczają terytorium moczem i szukają partnerów. Ponadto kastracja przyczynia się do ogólnego stanu zdrowia zwierzęcia, zapobiegając chorobom i wydłużając jego życie. To decyzja, która ochroni twojego kota przed wieloma niebezpieczeństwami czyhającymi w świecie zewnętrznym i życiem pełnym niepotrzebnych konfliktów. Numer 4. Atrakcyjny. Poszukiwanie partnerów, głównie samców niekastrowanych. Natura ma potężne powołanie, a dla niekastrowanych kotów instynkt rozrodczy jest jednym z głównych powodów, dla których oddala się od domu. Niekastrowane samce potrafią wyczuć samice w rui z dużej odległości, w niektórych przypadkach nawet z odległości wielu kilometrów. Ten zapach działa jak nieodparty magnes, popychając je do podążania za zapachem w nadziei na znalezienie partnerki. Mogą pokonywać duże obszary, przechodzić przez ruchliwe ulice i narażać się na liczne niebezpieczeństwa, samochody, inne zwierzęta, złośliwych ludzi w swoich poszukiwaniach. U niekastrowanych samic ruja zwiększa również prawdopodobieństwo ucieczki z domu w poszukiwaniu partnerki, a także przyciąga samce na posesję. Podczas rui samice mogą głośno miauczeć i wykazywać zachowania ucieczkowe, co utrudnia ich obizolowanie. Jedynym skutecznym sposobem na wyeliminowanie tej potrzeby ucieczki w celu kopulacji jest kastracja, samce, i sterylizacja, samice.
Oprócz zapobiegania znikaniu kota, kastracja i sterylizacja są kluczowe dla kontroli populacji kotów, zapobiegając niechcianym miotom i cierpieniu wielu kociąt. To odpowiedzialny i pełen miłości czyn wobec swojego pupila i społeczności. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że kotka zniknęła, bo miała ruję? Jak wyglądało to doświadczenie i czego się z niego nauczyłeś? Numer 5. Dyskomfort. Poczucie zagrożenia lub stresu w domu. Chociaż dom powinien być bezpieczną przystanią, czasami domowe środowisko może stać się źródłem stresu lub zagrożenia dla kota, skłaniając go do szukania schronienia gdzie indziej. Może się to zdarzyć z różnych powodów. Pojawienia się nowego zwierzęcia domowego, kota, psa, a nawet ptaka, pojawienia się nowego dziecka w rodzinie, znaczących zmian w rutynie, takich jak rozpoczęcie pracy na pełen etat przez właściciela, hałaśliwych remontów, a nawet ciągłych kłótni między ludźmi w domu. Koty są bardzo wrażliwe na zmiany w otoczeniu i dynamice rodziny. Jeśli czują się stale zagrożone, ignorowane lub nie mają bezpiecznej przestrzeni, do której mogłyby się wycofać, mogą próbować uciec w poszukiwaniu spokoju. Mogą szukać cichszego, bezpieczniejszego miejsca poza domem, czasami szukając schronienia u sąsiada, który oferuje jedzenie i pieszczoty, lub po prostu chowając się w ustronnym miejscu. Ważne jest, aby obserwować zachowanie kota i rozpoznawać oznaki stresu, takie jak nadmierne mycie się, zmiany apetytu, agresja lub wycofanie. Jeśli zauważysz, że twój kot jest zestresowany, spróbuj zidentyfikować przyczynę i wprowadź niezbędne zmiany. Zapewnij mu więcej urozmaiconego otoczenia, zabawek, drapaków, wysokich miejsc do wspinaczki i chowania się oraz spędzaj z nim czas wysokiej jakości, aby czuł się bezpiecznie i kochany we własnym domu. Numer 6. Zdrowie. Izolacja w przypadku choroby lub bólu. Instynktownym i często smutnym zachowaniem kotów, gdy są chore lub odczuwają ból, jest szukanie ustronnego miejsca do ukrycia się. W naturze chore zwierzę jest bardziej narażone na ataki drapieżników, dlatego wycofuje się, aby się chronić. Ten instynkt utrzymuje się nawet u kotów domowych. Jeśli twój kot źle się czuje, może odejść i szukać cichego, ukrytego miejsca, aby się odizolować i nigdy nie wrócić. Jest to szczególnie niebezpieczne, ponieważ będzie daleko od pomocy i opieki, którą możesz mu zaoferować. Może cierpieć na poważną chorobę, mieć uraz wewnętrzny lub zewnętrzny, lub po prostu odczuwać jakiś dyskomfort, który sprawia, że chce się wycofać. To kluczowy sygnał ostrzegawczy. Jeśli twój kot często wychodzi na zewnątrz i zauważysz, że jest mniej aktywny, mniej je, wymiotuje lub wykazuje jakiekolwiek zmiany w zachowaniu, koniecznie zabierz go natychmiast do weterynarza. Nie czekaj, aż stan się pogorszy. Zapobieganie chorobom poprzez szczepienia i regularne badania kontrolne jest niezbędne.
A jeśli jest częstym gościem, najlepszym sposobem, by uchronić go przed obizolowaniem się od choroby w nieznanym miejscu, jest trzymanie go w domu, gdzie możesz monitorować jego stan zdrowia i szybko zaoferować pomoc, gdy będzie jej potrzebował. Numer 7. Atrakcje zewnętrzne. Łatwe jedzenie lub potencjalny nowy dom. Jedzenie jest ogromną atrakcją dla każdego zwierzęcia, a koty nie są wyjątkiem. Jeśli istnieje łatwe źródło pożywienia gdzie indziej, na przykład sąsiad, który karmi bezdomne koty, restauracja z dostępnymi śmietnikami, a nawet niczego nie podejrzewający właściciel, który zostawia jedzenie na progu dla każdego przechodzącego kota, twój kot może poczuć się tam przyciągnięty. Dostępność jedzenia może stać się dla niego zachętą do spędzania więcej czasu na zewnątrz i ostatecznie do zrezygnowania z powrotu. Oprócz jedzenia, niektóre koty mogą być zainteresowane potencjalnym nowym domem. Jeśli sąsiad zacznie okazywać mu stałe uczucie i uwagę, a może nawet jedzenie i schronienie, twój kot może uznać to miejsce za bardziej interesujące lub bezpieczniejsze niż jego obecny. Jest to szczególnie ważne, jeśli nie czuje się w pełni zaspokojony lub bezpieczny w swoim poprzednim domu. Aby zapobiec odciąganiu kota od nowych możliwości, zapewnij mu regularne, wysokiej jakości jedzenie w domu. Spędzaj z nim czas na zabawie i interakcji, okazując mu czułość i uwagę. Kastruj kota, aby zmniejszyć jego chęć do włóczenia się. Jeśli twój kot ma możliwość wychodzenia na zewnątrz, porozmawiaj z sąsiadami na temat niekarmienia kota, tłumacząc im, że ma on już dom i że może to być dla niego niebezpieczne. Numer 8. Wypadki. Niebezpieczeństwo ulicy i drapieżniki. Ulica, choć pozornie wydaje się być światem przygód dla kota, w rzeczywistości jest miejscem pełnym niebezpieczeństw i potencjalnych wypadków. Najbardziej oczywistym zagrożeniem są pojazdy. Każdego roku tysiące kotów zostaje potrąconych przez samochody, a wiele z tych wypadków kończy się śmiercią lub poważnymi obrażeniami uniemożliwiającymi im powrót do domu. Oprócz samochodów istnieje również zagrożenie ze strony drapieżników. W zależności od regionu koty mogą zostać zaatakowane przez psy, bezpańskie lub źle nadzorowane, kojoty, sowy lub inne dzikie zwierzęta. Walki z tymi drapieżnikami mogą prowadzić do poważnych obrażeń lub śmierci. Przypadkowe lub celowe zatrucie również stanowi zagrożenie. Koty mogą połknąć trutki na szczury lub owady pozostawione na cudzych podwórkach, a nawet zostać otrute przez złośliwe osoby. Niestety, istnieje również ryzyko znęcania się nad kotami przez ludzi. Niektórzy ludzie łapią koty w okrutnych celach lub po prostu agresywnie je odganiają.
Najskuteczniejszym sposobem ochrony kota przed tymi wszystkimi zagrożeniami jest trzymanie go w domu. Kot żyjący wyłącznie w domu ma znacznie dłuższą oczekiwaną długość życia i jest znacznie bezpieczniejszy i zdrowszy. Numer 9. Klimat. Ekstremalne warunki pogodowe. Pogoda może być czynnikiem decydującym o tym, że kot, który odważy się wyjść na zewnątrz, nie będzie mógł wrócić do domu. Ekstremalne warunki pogodowe, takie jak gwałtowne burze, ulewne deszcze, silne wiatry, zamiecie śnieżne lub intensywne fale upałów, mogą dezorientować, przestraszyć, a nawet unieruchomić kota. Kot zaskoczony burzą może szukać schronienia w ustronnym, bezpiecznym miejscu z dala od domu, gdzie może utknąć lub nie być w stanie znaleźć drogi powrotnej po poprawie pogody. Nadmierny deszcz i zimno mogą powodować hipotermię, a ekstremalne upały hipertermię i odwodnienie. Oba te czynniki zagrażają życiu. Dodatkowo, deszcz może zatrzeć ślady zapachowe, którymi koty orientują się w terenie, co jeszcze bardziej utrudnia powrót. Jeśli twój kot chętnie wychodzi na zewnątrz, spróbuj monitorować prognozę pogody i trzymać go w domu w niesprzyjających warunkach. Zapewnienie bezpiecznego, ciepłego schronienia na zewnątrz, jeśli twój kot jest kotem wychodzącym, może być opcją, ale najbezpieczniejszym rozwiązaniem pozostaje ograniczenie dostępu do domu podczas niepogody. Ochrona kota przed czynnikami atmosferycznymi jest podstawowym aktem opieki. Numer 10. Interwencja człowieka. Ratunek lub bezprawne zatrzymanie. Wreszcie, interwencja człowieka może być powodem, dla którego twój kot nie wróci do domu. Istnieje wiele scenariuszy. Twój kot może zostać zauważony przez kogoś, kto uzna go za porzuconego lub zagubionego, a ta osoba, mając dobre intencje, ratuje go i zabiera do schroniska, weterynarza lub po prostu adoptuje. Choć intencje mogą być dobre, jeśli twój kot nie ma identyfikatora, odzyskanie go może być dla ciebie bardzo trudne. Innym, niestety bardziej ponurym scenariuszem jest bezprawne zatrzymanie lub kradzież. Niektóre koty, zwłaszcza rasowe lub te o charakterystycznych cechach, mogą zostać skradzione. W rzadszych i bardziej okrutnych przypadkach mogą zostać schwytane przez złośliwe osoby. Aby zapobiec trwałej utracie kota z powodu interwencji człowieka, identyfikator jest twoim największym sprzymierzeńcem. Obroża z adresówką zawierającą twoje imię i nazwisko oraz numer telefonu to pierwsza linia obrony. Mikrochip, wszczepiany pod skórę, to trwały, niewykrywalny identyfikator, który może być odczytany przez kliniki weterynaryjne i schroniska, co wykładniczo zwiększa szanse na powrót kota, nawet jeśli zgubi o. Zarejestruj mikrochip na swoje nazwisko i dbaj o aktualność swoich danych. Nigdy nie pozwalaj kotu włóczyć się bez nadzoru, a jeśli jest on bardzo cenny lub rzadki, podejmij dodatkowe środki ostrożności. Myśl o tym, że nasze koty mogą zniknąć i nigdy nie wrócić, rozdziera serce, ale zrozumienie przyczyn takiego zachowania to pierwszy krok do ich ochrony.
Większość przyczyn zniknięcia kotów wiąże się z ich naturalnymi instynktami, ale także z niebezpieczeństwami i atrakcjami świata zewnętrznego. Dobra wiadomość jest taka, że dzięki środkom zapobiegawczym i odrobinie planowania możemy radykalnie zmniejszyć to ryzyko. Dbanie o bezpieczeństwo kota w domu, sterylizacja lub kastracja, identyfikacja za pomocą obroży i mikrochipa oraz zapewnienie stymulującego środowiska to klucz do tego, aby twój kot pozostał przy tobie i cieszył się długim, szczęśliwym i bezpiecznym życiem. W końcu najlepsza przygoda dla niego to ta, która kończy się z powrotem w twoich ramionach, w komforcie i bezpieczeństwie domu.